Arbuzy się nawet, nawet rozrosły. Opielone ostatnio. Ale jakiegoś szaleństwa to tu nie ma. No gęszcz, gąszcz jest. Kilka takich tycich, tycich. Zawiązek praktycznie wszędzie takie same. Zawiązki, gdzie to było? Niech ja znajdę. O takie małe bzdynki normalnie. Tu była jeszcze jedna taka. O. Praktycznie przewaga kwiatów męskich, takie. Ledwo co maluchy się tego wiążą. Może jeszcze coś tutaj wynajdę. W tym gąszczu to zobaczymy po drugiej stronie, może coś większego się znajdzie. No praktycznie o, są kwiatki. O. No to kwiatki wszystko, wszystko męskie te kwiaty. O, praktycznie wszystko, wszystko męskie. No jeszcze nawet poprzyklejały do tego, do ziemi, o. I co? Pędy, pędy, pędy i same o. Same męskie kwiaty, dosłownie. Same męskie. To zobaczymy, czy coś jest. To też kwiatów dużo, ale męskie. W tamtym roku takie piękne były, w tym roku. <laughs> Nie ma czym się tego pochwalić. Tutaj jakiś zawiązek arbuza jest też maleństwo. Maleństwa te arbuzy. Zobaczymy, czy one dadzą radę w ogóle, czy nie dadzą rady. Malutkie, malutkie. Tutaj jakiś też, o, taki maleńki. Jeden może z największych. Ciężko w tym gąszczu cokolwiek dopatrzyć, ale ja tu widzę same kwiaty męskie. Może pięć na całych tych arbuzach jest, no. Jakoś w tym roku powiadały się piękne sadzonki, a arbuzy... Hmm, no. Ogólnie nie ma się czym chwalić. Zobaczymy, czy jeszcze coś mi się uda znaleźć. Coś się jeszcze znalazło. Taka sztuka. No mają jeszcze trochę czasu, to one może dadzą rady do jesieni dojrzeć. Ja nie sadziłam w tym roku tyle, bo w tamtym roku było bardzo dużo, nie mogliśmy przejeść. A tutaj jak na razie słabizna. Ludzie już mają takie ładne, a u mnie takie, jak to się mówi, byle co. Może takich o bzdynków troszkę jest, ale to jest straszny, straszny gąszcz, więc ciężko cokolwiek znaleźć. To patrzcie, patrzcie, coś się większego znalazło od tamtych małych, jak ja mówię, bździnek. Jest taki arbuziak.
I to pewnie złoto wolice albo coś. Ten chyba będzie największy. Gdzie się znalazły dwa większe. Pozdrawiam arbuziarzy, koleżankę Mardar i kolegę Marco Polo. Oni już mają piękne, piękne sztuki. Oczywiście Was zapraszam do nich. A u mnie, jak widzicie, no może coś będzie z tego, ale ślimak tutaj ja widzę już robotę swoją zrobił. Chociaż może spróbujemy w tym roku arbuzów. O, tu bździnek mały jest. Obok jeszcze, o. Co będę miał mogła, to Wam postaram się, wiecie, pokazać. No takich bździnków to pewnie jest więcej, ale ciężko tutaj w tym buszu coś znaleźć. Bardzo, bardzo dużo kwiatów męskich w tym roku. No ale może dadzą radę urosnąć. Zobaczymy. Szukamy dalej. Zobaczymy, co się jeszcze uda znaleźć. Włączam się ponownie. Coś się jeszcze też, też yy, dało radę jakiegoś takiego większego znaleźć. Także widzę, może aż tak źle nie będzie, jak Monia narzeka. Szukamy dalej. Coś kolejnego. Niestety chyba z tego nic nie będzie, bo ślimaki się dobrały. Ale obok chyba z tej samej odmiany jakieś maleństwo jest. No zobaczcie, jakie to paskudne bestie. No żarły, po prostu żarły. Oczywiście masa kwiatów męskich. Powiem wam, że ciężko cokolwiek się dopatrzyć. Jeszcze chyba z tych Monenstarów to chyba mi się nic nie zawiązało. Bym bardzo chciała chociaż jednego mieć z tych arbuziaków. A chyba nic. Chyba nic. Dobra. Przepatruję dalej, może coś jeszcze się znajdzie fajnego. Delikatnie, żeby tutaj nic nie połamać.